Witam Was. To, co widzicie przed obiektywem, to jest pozostałość po starym wyrobisku wapienia w miejscowości Poręba pod Górą Świętej Anny. Tutaj też pojawiały się wapienie słodkowodne, które były wykorzystywane do budowy miejscowych kapliczek i innych obiektów. Prawdopodobnie całe złoże tego wapienia zostało już wydobyte. No a my dzisiaj spróbujemy sprawdzić, czy jest to prawda, czy może jednak coś jeszcze z tego wapienia, z tego odsłonięcia pozostało. Do przejścia na drugą stronę znaleźliśmy tutaj taki mostek, który nam pomoże w przedostaniu się na te wzgórza, bo jak widzicie, tutaj jest taki bardzo bagnisty teren. Przepływa tutaj taka rzeczka, niewielka rzeczka. O, a ja chyba nawet dojrzałem pozostałość po... Czy to są szyny kolejowe? No, znaleźliśmy coś lepszego. Starą studnię, której istnieniu praktycznie nie wiedziałem. Tutaj nawet dochodzi jakiś element prądotwórczy, czy to jest jakaś pompa najprawdopodobniej. Zobaczcie, tam jest cały system tej studni. Tak, dochodzi prąd. No, studzienka. Ciekawa studzienka przykryta właśnie tutaj chyba szynami i jakąś metalową pokrywą. Okej. My wspinamy się na te wyższe partie tego wyrobiska.
Stara emaliowana puszka. No i to, co tutaj widzicie, ten cały syf, łącznie z tym metalowym elementem, który nie wiem, czy przypadkiem nie był magazynkiem po jakiejś amunicji. No w każdym razie tego typu rzeczy, takie stare wysypiska, obfitują często w różne znaleziska, ciekawe znaleziska. Zobaczcie, tutaj jest stara emaliowana miska. No jest tutaj troszkę tych elementów metalowych. Zobaczcie. Fragment jakiejś siatki. No jest tego tutaj naprawdę sporo. Ktoś, kto lubi szperać, zaglądać w takie obiekty, może właśnie tutaj sobie coś takiego poprzeglądać. No a młody znalazł kość. Jakąś kość. No ludzka kość to raczej nie będzie. No znajdujemy się już w tych wyższych partiach. Dobra. No jest tu kilka takich lejów powyrobiskowych. No i szczyt tego wzniesienia. Młody tutaj na nie prężnie i szybko wbiega. Tam na górze odsłaniają się bodajże lesy. No a gdzieś tutaj jeszcze pozostałości po tych wapieniach słodkowodnych. Przejdziemy się tutaj troszeczkę wokoło. Czegoś jeszcze tutaj poszukamy.
No, w tym miejscu mamy fragment jakiejś drogi dojazdowej do tego całego wyrobiska. No, wyrobisko było nawet takim dosyć dużym obiektem. Także będziemy musieli go na szybko tutaj przespacerować. Ten głaz to najprawdopodobniej będzie annogórski bazalt, ale troszkę on przybrał tutaj taki inny kolor, także nie jestem pewien na 100%. No a tu jest przykład wapienia muszlowego wieku triasowego. No sporo jest tutaj tych głębień. Nic tam nie znalazłeś ciekawego?
Patrz, jakie dziury.
Co? Dziura w korzeniu? Zajrzyj, czy nie ma nic tam schowanego. Nawet fragment metalowej liny. No i to, co wam pokazuję od czasu do czasu. Opolskie żwiry osadów glacjalnych, osadów polodowcowych wraz z jakimiś większymi narzutniakami.
No i my próbujemy tutaj się wspiąć na te najwyższe wzniesienie. Trzymaj się mocno. Występowała flora w postaci fragmentów i odcisków roślin, które zostały opisane w kilku pracach. No cóż, obiekt zaliczony i uciekamy dalej. Nóg nie połamać. Jak slalom gigant. Nie?
Dopiero jak wchodzimy.
Stara studnia w miejscowości Poręba. Widać, że jest niedrożna.